Świeci?
Nie, nie mówię, kim jest Alicja, póki nie wejdzie.
Tak, okej. Tak?
Wiesz, dlaczego mówię ten? Chodź tutaj.
Tak.
Siostra Alicjo, ponieważ ja zawsze przy siostrze Alicji czuję się bezpiecznie. Dla mnie to jest taka bardzo dobra ciocia, mama, siostra, wszystko razem w jednym.
Ciocia.
Na pewno co mogę o niej powiedzieć, że jak mówię o ludziach, jak mówiłem o podążaniu za Jezusem, to jest chyba dobry przykład. Ponieważ ja tak mało wiem o siostrze Alicji, co robi zawodowo, nie wiem, ale wiem, jak widzę, jak bardzo mocno angażuje się w życie Kościoła i widzę, jak bardzo mocno się angażuje w pomaganie innym i jak bardzo mocno wierzy i modli się bardzo mocno za nas wszystkich chyba.
Dziękuję bardzo.
I bardzo Ci za to dziękujemy i prosimy Ciebie o słowo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za ciepłe słowa. Zachęceni byliście do szkoły online. Ja kiedyś byłam w szkole wiary, która trwała stacjonarna dziewięć miesięcy. Opuściłam kościół, opuściłam dom, pracę, wszystko, pojechałam, żeby w szkole wiary się uczyć właśnie chodzenia z Bogiem. Był niesamowity czas. Niesamowity czas, kiedy wszystkiego trzeba było się wyrzec tak naprawdę i tylko Jego widzieć i z Nim współpracować. Także zachęcam, jeśli macie tylko tutaj na miejscu, to jest udogodnienie niesamowite. A teraz przejdziemy może do kazania. Otwórzmy Ewangelię Świętego Jana, piąty rozdział, od pierwszego do osiemnastego. Piąty rozdział i czytamy tak. Okej. Potem było święto żydowskie i udał się Jezus do Jerozolimy. A jest w Jerozolimie przy Owczej Bramie sadzawka, zwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. W nich leżało mnóstwo chorych, ślepych, chromych i wycieńczonych, którzy czekali na poruszenie wody. Od czasu do czasu wstępował bowiem anioł Pana do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc po poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie, jakąkolwiek chorobą był dotknięty. A był tam pewien człowiek, który chorował od trzydziestu ośmiu lat. I gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go: chcesz być zdrowy? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki, gdy woda się poruszy. Zanim zaś ja sam dojdę, inny przede mną wchodzi. Rzecze mu Jezus: wstań, weź łoże swoje i chodź. I zaraz ten człowiek odzyskał zdrowie, wziął łoże swoje i chodził, a właśnie tego dnia był sabat. To też mówili Żydzi do uzdrowionego: dziś sabat, nie wolno ci nosić łoża. On zaś odpowiedział im: ten, który mnie uzdrowił, rzekł mi, weź łoże swoje i chodź. Pytali go: cóż to za człowiek, co powiedział, weź łoże swoje i chodź. A uzdrowiony nie wiedział, kto to był, bo Jezus niepostrzeżenie oddalił się od tłumu, który był na tym miejscu. Później spotkał go Jezus w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, już nigdy nie grzesz, aby ci się nic gorszego nie stało.
Odszedł ten człowiek i powiedział Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że uczynił to w sabat. A Jezus odpowiedział im, mój Ojciec aż dotąd działa i ja działam. I dlatego też Żydzi mu silniej starali się o to, by go zabić, bo nie tylko łamał sabat, lecz także Boga nazywał własnym Ojcem i siebie czynił równym Bogu. Myślę, że znacie tą historię. Wiecie, w Jerozolimie jest kilka bram. Jedna bram tutaj pisze, że Jezus udał się na święto żydowskie i przez tą bramę się, <clears throat> akurat cała historia się skupia na bramie owczej. I przy tej bramie była sadzawka zwana Betesda. Była to taka sadzawka znajdująca się przy bramie, mająca pięć krużganków i tu pisze, że wokół niej leżało mnóstwo chorych. Było przeświadczenie, że ta sadzawka, kiedy jest poruszenie wody, kiedy anioł Pana wstępuje do sadzawki, ludzie są uzdrawiani i więc wokół tej sadzawki znajdowało się mnóstwo chorych. Były to przeróżne choroby. Ludzie leżeli chorzy, wycieńczeni, być może to były choroby duszy, choroby nie tylko ciała, ale było mnóstwo tych ludzi leżących. Wierzę także, że było mnóstwo gapiów, które chodziło wokół, się patrzyło, ktoś, kto tam leży właśnie, kto jest chory, kto nie chory i na co chory, być może się dowiadywali. W każdym razie tłum był wielki. I tu pisze, że od czasu do czasu bywał ten anioł i ktoś bywał uzdrowiony. Ale był tam także człowiek, który leżał, imię od trzydziestu ośmiu lat był chory. Zobaczcie, od trzydziestu ośmiu lat był chory. Nie wiemy po prostu, ile lat miał ten człowiek, na co był chory. Tak w innych wersjach pisze, że to był sparaliżowany człowiek, ale po prostu, że od trzydziestu ośmiu lat był chory. Wiecie, trzydzieści osiem lat to jest niesamowicie drugi, długi czas. Bardzo długi. Jeśli chorujesz na cokolwiek, ileś rok, dwa, trzy, cztery, pięć, to wiesz, jak to się dłuży niesamowicie, jak czekasz na to uzdrowienie, ale tutaj leżał człowiek, który był trzydzieści osiem lat chory. I nagle pojawia się w tym tłumie, w środku tych wszystkich ludzi pojawia się Jezus. Jezus wchodzi i na kogo kieruje wzrok? Właśnie na tego, co trzydzieści osiem lat chorował. Jezus od razu na niego spojrzał i podszedł do niego, się pyta, chcesz być zdrowy? Oczywiście, że chciał być zdrowy. Ale jak czytamy tu historię z Jezusem, wiemy, że Jezus zawsze pyta, czy chcesz być zdrowy, czy chcesz widzieć, czy chcesz słyszeć. Jakby się upewnić od człowieka i żeby on tak publicznie wyznał, co naprawdę chce w życiu. Powiedział, Panie, chcę, ale po prostu nie ma człowieka, który by mnie wrzucił do tej sadzawki. Widocznie nie mógł się całkowicie poruszać. Nie wiemy, może to był bezdomny, który leżał na łóżku. Być może go ktoś przynosił tym łożem, tam układał i on tak leżał w tym wszystkim. Ale mówi, nie ma człowieka. I wierzę po prostu, że nawet jakby się czołgał w tym wszystkim, to ci, którzy byli mniej chorzy, to pewnie by go wyprzedzili w biegnięciu do tej sadzawki i po prostu doświadczeniu uzdrowienia. Wiecie, często w różnych spotkaniach uzdrowieńczych byłam. Mieliśmy tutaj takie różne spotkania, gdzie się modliliśmy chorych. I tak naprawdę ci mniej chorzy to pierwsi byli przed tym wszystkim, przed człowiekiem, który miał się modlić. A ten, który chory albo na wózku, to oczywiście wymagał jakiejś służby porządkowej, która by go doprowadziła i dowiozła do, do tego człowieka. Także potrzebny był człowiek. I temu był potrzebny bardzo człowiek.
Ale Jezus do niego powiedział od razu, wstań, weź łoże swoje i chodź. Niesamowite słowo, takie proste, nie? Wstań, weź łoże swoje i chodź. Wiecie, proste dla człowieka, który, który nigdy nie chorował, prawda? Gdyby wam ktoś powiedział, wstań, weź te krzesło i wynieś do korytarza, no to nie było problemu, prawda? Ale jeśli trzydzieści osiem lat leżysz, jesteś chory, to wiecie, jak wygląda człowiek po leżeniu trzydziestu ośmiu lat? Widzieliście na pewno chorych. Mięśnie są zwiotczałe, być może cienkie, to wszystko takie, takie niewyrośnięte, skóra, skóra po prostu jakaś taka zmierzwiona, zmarszczona, a mięśnie to praktycznie nie działają prawie żadne. Jeśli człowiek nie używa, nie chodzi, no to one zanikają, robisz się chudy, taki niepozorny w tym wszystkim. Więc to był taki człowiek. A kiedy Jezus powiedział, wstań, weź łoże swoje i chodź, on wstał i poszedł. I wziął to łóżko i sobie idzie, zadowolony. I oczywiście pierwsza rzecz, którą spotyka w tym miejscu, to religię spotyka. A religia mówi, sabat, w sabat nosisz łóżko? Przecież wszyscy wiedzieli, że to był ten, który leżał codziennie, powiedzmy, nad tym, nad tym, nad tą sadzawką, który latami leżał. To byli ludzie, faryzeusze, którzy doskonale go widzieli tam, że on tam leżał. Ale ich bardziej interesowało, dlaczego on niesie łóżko w sabat, a nie dlaczego jest uzdrowiony. W ogóle nie zwrócili na to uwagi. I on powiedział, no ale ten człowiek, który mnie uzdrowił, powiedział, wstań, weź łoże swoje i chodź. Nie wiedział, kto to uczynił. Powiedział tak do nich, ponieważ nie wiedział, że to jest Jezus. I się poruszał po świątyni i spotkał Jezusa. I Jezus powiedział, ale nie grzesz więcej, żeby cię nie spotkało coś gorszego. No i wtedy wiedział, że to jest Jezus. I powiedział dla nich, to Jezus mnie uzdrowił. No i kiedy powiedział, że Jezus go uzdrowił, no to oczywiście jeszcze większe zamieszanie się zrobiło. Bo wszyscy nadal się nie skupiali na tym chorym, który wyzdrowiał, tylko jeszcze bardziej się skupili na Jezusie. Dlaczego każe w sabat nosić łóżko? Dlaczego uzdrawia ludzi? Mówi, że On jest tym, który zna Ojca i dlatego działa w tym miejscu. Tak się skupia religia. Wiecie, religia się nie skupia na dobrych rzeczach, tylko skupia się na porządku, na jakichś przykazach, ustanowieniach, które są w tym momencie zrobione, a tak naprawdę nie patrzy na miłosierdzie. Wiecie, sadzawka po hebrajsku znaczy dom miłosierdzia i dom łaski. Wspaniałe słowo, prawda? Kiedy patrzymy na tą nazwę tej sadzawki, patrzymy, że to jest dom miłosierdzia i łaski, widzimy faktycznie, ludzie tu otrzymywali miłosierdzie, byli uzdrawiani, doświadczali łaski niesamowite, jak Jezus się pojawił, doświadczali, no powiedzmy, pomocy kogoś tu w tym miejscu. I to kojarzy mi się z Kościołem. Kiedy patrzymy na tą sadzawkę, to widzimy taki Kościół. Wiecie, w Kościele są różne osoby także chorują, które chorują, które chorują, ale czasami latami, które chorują w różny sposób. Czasami to są osoby, które potrzebują uzdrowienia duchowego, ale są te osoby, jest wielu takich osób. Ale także ten Kościół wokół siebie ma miasto jakieś, ma jakieś miasto, jakieś położenie geograficzne, powiedzmy województwo. I wokół nas także jest wiele ludzi, którzy są chorzy, którzy potrzebują Jezusa, potrzebują spotkania z Nim. I wiecie, tak naprawdę to nie woda uzdrawia, która się porusza tutaj w tym momencie. Do dzisiaj niektórzy uważają, że woda uzdrawia, nie? Piją wodę pewną z pewnych źródeł, ale to nie woda uzdrawia. Tak naprawdę to Jezus uzdrawia. Gdziekolwiek będziesz na spotkaniu, gdzie się nie mówi o Nim, to tak naprawdę to nie jest spotkanie uzdrowieńcze. To nie wiemy, kto tam uzdrawia tak naprawdę.
Kto tą wodę porusza? Ale to naprawdę powinien być Jezus. Kiedy patrzę na ten dom miłosierdzia, dom łaski tutaj, jaki doświadczył ten chory, to widzę po prostu Kościół. Każdego dnia widzę takich ludzi, którzy znajdują się w tym kościele, którzy chcą służyć, pomóc, a i tu jest Jezus. W tym momencie jest Jezus. I to jest ten cud, o którym tu przed chwilą była ostatnia pieśń tak naprawdę. Robi cuda. Tutaj naprawdę nie widzimy, jakie to cuda były wcześniej, ale widzimy ten jeden, który się dokonał dlatego, że Jezus podszedł do niego. Wstań, weź łoże swoje i chodź. I chodź, powiedział. I powiedział takie proste słowa, a człowiek był uzdrowiony. Człowiek uzdrowiony jeszcze, wierzę, że szczęśliwy. Być może inni usiłowali zgasić mu to, to szczęście z powodu tego łóżka nieszczęsnego, ale on doświadczył tego wszystkiego i poznał Jezusa, który przyszedł do jego życia. I widzimy, że ta sadzawka tutaj była otoczona krużgankami, wokół były krużganki, były takie kolumny, które by miały zadaszenie i w jaki sposób między tym ludzie się opierali, siedzieli, czy być może leżeli w tym wszystkim. Wiecie, tak można, można powiedzieć, że na jakichś materacach, łóżkach, czy cokolwiek tam mieli. I tak przebywali, ale kiedy patrzę na krużganki i porównuję, że dom miłosierdzia i dom łaski, to także powinien mieć jakieś takie kolumny w swoim tym, to widzę ten kościół i widzę kolumny, które jakby tak budują kościół, według którego kościół wzrasta. I dlatego chciałam, patrząc na krużganki w kolejnym punkcie, otworzyć list do Efezjan, czwarty rozdział. List do Efezjan, czwarty rozdział, od jedenastego do szesnastego. I On, czyli Jezus, ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej, abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi, unoszonymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp, prowadzący na bezdroża błędu, lecz abyśmy byli, będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową, w Chrystusa, z którego całe ciało spojone i związane przez wszystkie wzajemnie zasilające się stawy, według zgodnego z przeznaczeniem i działania każdego poszczególnego człowieka rośnie i buduje siebie samo w miłości. Zobaczcie, tu jest wymienione pięć darów służb. Pięć krużganków było. Każdy kościół ma kolumny, według których buduje się. I właśnie to te pięć darów służb to są te kolumny, na których buduje się każdy kościół. Nasz kościół też byli jacyś apostołowie, którzy kiedyś mieli w sercu, byli tu w Giżycku, spotkali się z ludźmi, założyli grupę, potem powstał kościół. Potem była osoba, która stała się pasterzem, tych, prowadziła tych ludzi. Były osoby, które głosiły kolejnym osobom, ewangeliści, i to przybywało tych ludzi. Było słowo prorocze, którzy prorocy albo przyjeżdżali, albo w jakiś sposób odwiedzali nasze kościoły, czy otrzymaliśmy słowo prorocze od Boga pośród nas. Byli też nauczyciele, którzy nas prowadzili, tak jak tutaj mówimy o tej szkole. Wiecie, bez tych pięciu darów służb Kościół nie wyrośnie.
Jeśli jesteś osobą, która się narodziła na nowo, powinieneś być w jakimś kościele. Powinieneś być w tym kościele, bo tylko tu masz po prostu to wszystko, co ci pozwoli wzrosnąć. Kiedy rodzisz się na nowo, jesteś tylko dzieckiem. Dzieci są bardzo podatne na manipulacje i na oszustwo. Dla dziecka powiesz, chodź ze mną tu i tu, pokażę ci coś takiego fajnego i ono pójdzie. Ono nie doświadcza pewnych rzeczy. Ale kiedy tutaj jesteś w kościele, kiedy wzrastasz, kiedy doświadczasz nauczycieli, kiedy masz pasterza, który cię prowadzi, kiedy możesz skonfrontować swoje myślenie, spojrzenie na słowo, kiedy czytając możesz się podzielić, jednocześnie rozmawiać z ludźmi, którzy także jak ty są nowonarodzeni, to po prostu masz miejsce swojego wzrostu. I fajne są konferencje, wszystko tak jak tu było powiedziane też nie, ale twój rodzimy, rodzimy kościół jest najważniejszy w twoim życiu. Fajnie pojechać się doładować, mieć baterię doładowane, niesamowicie wrócić, ale tu wrócić i działać. Bo każdy ma swoje miejsce, każdy ma takie miejsce, w którym powinien żyć, pracować. I to jest takie właśnie miejsce dla każdego człowieka. Tutaj jak w tym my patrzymy na tych pięć darów służb, ale najważniejszy w tym wszystkim jest Jezus, bo to On ustanowił te dary służb. To jest powiedziane, On to ustanowił. On sprawił, żebyśmy w tym żyli, w tym się poruszali, żebyśmy doświadczali tego wszystkiego, żebyśmy ciągle wzrastali po prostu w Niego. Nasza relacja, nasze spotkanie z Nim, nasze słowo, które rozważamy, to to ma być wszystko po to, żebyśmy ciągle wzrastali każdego dnia. Bo tu pisze, wszyscy jesteśmy jednym ciałem. I tak naprawdę, kiedy znajdujemy się w Kościele, to wszyscy jesteśmy tym jednym ciałem zespoleni. I każdy członek ma po prostu co robić w tym Kościele. Wiecie, zawsze są potrzebni ludzie. Tak to akurat tutaj zatytułowałam. Kiedy mamy różne prace, szukamy człowieka, nie ma. Kiedy mamy coś zrobić, do jakiegoś podwiezienia czy zawiezienia, szukamy człowieka, nie ma. Kiedy trzeba coś wykonać, szukamy człowieka, nie ma. Wiecie, nie wiem, czy doświadczacie, szczególnie osoby, które pracują albo mają jakieś związane różne biznesy ze sobą i nie wiem, jakieś prace, które świadczą ludziom. Ciągle się poszukuje ludzi do pracy, prawda? I człowiek jest potrzebny. Potrzebny jest do pomocy duchowej, potrzebny do pomocy fizycznej. Zawsze jest potrzebny człowiek. Ale najważniejszy w tym wszystkim jest Jezus Chrystus. On jest zawsze najważniejszy. Tutaj tak naprawdę ci chorzy opierali się na ludziach, którzy przyjdą, którzy będą tacy miłosierni, którzy po prostu zaprowadzą ich do tej sadzawki i oni zostaną uzdrowieni. A ilu przeszło obok nich, po prostu spojrzało, no leży tutaj ten Franek, nie? Ale ile czasu on leży? I ciągle leży, nie? Ilu przeszło, popatrzyło tam, bo jeszcze, o, jeszcze ten, mówi, z tymi nogami, które nie chodzą, nie? I on ciągle tu leży. Ile takich osób, które po prostu nie ma serca, przejdzie i że nic się nie wydarza. Akurat w służbie Coffee House widzimy to dokładnie. Są ludzie, którzy, no powiedzmy, są trudni, którzy inaczej po prostu pachną w różny sposób, nie? Ale ile osób ma serce do takich ludzi, żeby, bo Jezus ich także kocha. Wiecie, Jezus kocha każdego. Dla niego, czy ten ze śmietnika po prostu, czy ten z kościoła, czy po prostu biznesmen, który jest umocowany swoim niesamowitym biznesem i ma wspaniałe, cudowne dochody. Dla Jezusa jest każdy człowiek ważny. Ja wierzę, że Jezus wybrał tutaj najtrudniejszy przypadek, jaki był w tym momencie, nad tą sadzawką. Te trzydzieści osiem lat. Myślę, że taki no, nie było może większego, co prawda nie jest powiedziane, to już takie moje domysły, nie, ale że wybrał tego, który najdłużej. Najdłużej leży i po prostu ma ciągle wiarę, oczekuje tego uzdrowienia. Wiecie, wiara jest niesamowicie potrzebna w najdrobniejszych przypadkach, czy na rok, dwa, trzy, miesiąc czasami. No zależy, w jakiej sprawie oczekujemy, nie? Ale tutaj to po prostu gigant wiary. trzydzieści osiem lat czekać na to wszystko. I Jezus, który stanął przed nim. I zobaczcie, to jest niesamowite, że czasami się wydaje, no być może już ludzie mi nie pomogą. Czasami człowiek opiera się na ludziach, może mi zawiozą, gdzieś może usłyszą jakieś spotkania modlitewne, gdzieś będą uzdrowieńcze, nie? Ale najważniejsze, żebyśmy spotkali Jezusa, który przyniesie uzdrowienie do wszystkiego, całego naszego ciała. Ale najważniejsze, żebyśmy byli w tych kościelnych, wiecie, no, tej społeczności, która daje to spotkanie, daje wzmocnienie, daje posilenie, daje jednocześnie takie po prostu doładowanie człowiekowi, że jednak warto czekać. Zawsze wszystkie spotkania, czy na grupach domowych mówimy o tym, że nigdy nie rezygnujcie z czegokolwiek, na co czekacie. Jeśli cokolwiek jest zgodne z wolą Bożą, oczekuj tego, nie, nie odpuszczaj. Bo dzisiaj odpuścisz, a jutro by to przyszło. I skąd wiesz, czy to się nie wydarzy? W każdej sprawie, w każdej okoliczności. Także po prostu nie warto rezygnować, nie warto odpuszczać i zostawiać to wszystko po to, bo to jest przygotowane przez Jezusa dla ciebie. Jeśli zgodne z Jego wolą naprawdę, czy uzdrowienie, czy uleczenie, czy po prostu zmiany w twoim życiu, które być może się rozpadło na drobne kawałki, On przyjdzie i poukłada na nowo. I wiecie, tutaj widzimy, że Jezus po prostu sam przyszedł, się pojawił temu człowiekowi, no ale dzisiaj Jezus tu nie przyjdzie. Nie przyjdzie tak namacalnie jako postać fizyczna i się nie pojawi w naszym życiu. Ale tak naprawdę, kiedy jesteś wśród osób, które się narodziły na nowo, to On żyje w tych ludziach. Żyje w nas. Jezus ma dzisiaj twoje ręce, twoje oczy, twoje uszy. Ma to wszystko. To ty idziesz do tych ludzi i pokazujesz, jaki jest Jezus. Ty stajesz przed tymi ludźmi, którzy potrzebują Jezusa. Przed tymi chorymi, czy w jakiś sposób doświadczonymi w życiu. Kiedy ty stajesz przed nimi, to stajesz tak, jak ten Jezus przed tym człowiekiem, co miał trzydzieści osiem lat, był chory. Ty stajesz i go reprezentujesz. I wierzę po prostu, że mamy niesamowite pole działania. Wiecie, tu były potrzebni ludzie, ale jak potrzebni są ludzie z Kościoła, bo w Kościele i poza Kościołem. Wiecie, mamy takie trudne czasy, żyjemy w coraz bardziej niebezpiecznych czasach. Wszystko się wydarza, co krok się zmieniają takie sytuacje na granicach. I wierzę, że tym bardziej ludziom jest potrzebny Jezus i po prostu to, co Jezus niesie. A skąd oni mają wiedzieć o tym, jeśli my nie staniemy? Jeśli my nie staniemy przed nimi, jeśli nie powiemy, wiecie, no może oczekują tylko uzdrowienia, no wspaniale, pójdziesz się pomodlisz. Ale jeśli ktoś jest taki, który musi usłyszeć po prostu, co Jezus może uczynić w jego życiu. I to my jesteśmy od tego, żeby pojawić się przed nimi. Wielu jest chorych, dzisiaj akurat widzę w kościele, nie ma naszych chorych, którzy są w domu, bo nie mogli tu być, bo nie są w stanie. I oni też czekają na nas. Oni czekają tak, żebyśmy ich odwiedzili, żebyśmy wpadli do nich. Wiecie, mój brat choruje już ileś lat długo.
I tak naprawdę, jak myślicie, ile razy rodzina, no powiedzmy w miarę najbliższa, ile razy u niego była? On choruje już ponad dwadzieścia lat. Trudno mi powiedzieć, czy, czy raz w roku był ktoś z rodziny. Znaczy oczywiście się dowiadują, pytają się, no jeśli mój brat pojedzie wózkiem na jakieś spotkania rodzinne, to się cieszą, że widzą, że rozmawiają, czy zadzwonią, ale w domu nie odwiedzają go. A jest jeden człowiek, kolega z pracy, który z nim pracował i który raz, przynajmniej raz w tygodniu jest u niego w domu. Dla mnie to jest niesamowite. Człowiek ze świata, człowiek nie z rodziny, człowiek zupełnie obcy, naprawdę, przynajmniej raz w tygodniu jest u mojego brata. I zawsze przychodzi. Ktoś powie, no może nie ma co robić. Ma co robić. Pracuje zawodowo, ma drugą pracę i ma dwie działki. Naprawdę jest zajęty niesamowicie, ale przynajmniej raz w tygodniu jest u mojego brata. Ja jestem zadziwiona taką postawą, wiecie, no niesamowite. To jest po prostu no takie, takie coś, co się spotkać powinno tylko w kościele, prawda? Niesamowite. Ale my jesteśmy w domu miłosierdzia i to powinno być w naszym sercu. To powinno być w naszym sercu, wiecie, powinniśmy o tym pamiętać, zawsze myśleć, ponieważ Betesda była sadzawką pełną miłosierdzia i łaski. Ale nasz Kościół także jest pełen miłosierdzia i łaski, bo dlatego, że reprezentujemy Jezusa, że bywamy przemieniani w inny charakter, nie tak jak nasz był charakter. Nasz charakter być może byliśmy zmęczeni, czy czasami jesteśmy czy obciążeni różnymi sprawami, ale tak naprawdę, kiedy się dotyka, Jezus mówi tak, odwiedź tu i tu, pójdź tam i tam. I człowiek idzie. Nie myślisz, czy, czy warto pójść do kościoła, bo, bo się jakoś tak źle czuje. Czy warto pójść na grupę, czy po prostu warto pójść po prostu na spotkanie jakieś modlitewne, no bo tu przychodzisz i odzyskujesz siły, odzyskujesz tą witalność, która jest, którą daje Słowo, którą daje Jezus. To wszystko odzyskujesz, kiedy się tu pojawiasz. A tak naprawdę, no oczywiście możemy być zmęczeni różnymi sprawami, czy obciążeni pracami, biznesami, wszystkim, co jest w naszym życiu. Ale Bóg ci doda sił. Bóg ci doda sił w każdej sytuacji, okoliczności i da ci właściwe spojrzenie, bo ten Jezus, który mieszka w nas, tak samo ci zwróci uwagę twoją na, na osoby, które powinniśmy zwrócić uwagę. Czasami wiele osób mija, mija nas sąsiedzi, nasi, nasi bliscy. Gdziekolwiek czy wyjeżdżamy, mamy różnych znajomych z tytułu, no nie wiem, czy jest, bywacie w jakichś klubach sportowych, czy, czy po prostu <clears throat> prowadzicie inną działalność, nie tylko w pracy. Mamy szerokie grono naszych znajomych, prawda? Różni bywają. I ludzie czasami sami rozpoczynają, mówią o jakichś trudnościach, problemach, nie? Rzeczach, które może, może my nawet nie wiemy, nie? Ale my możemy czasami patrząc na człowieka, który jest obciążony różnymi sprawami, smutny, to nieraz widać po minie, prawda? I możemy powiedzieć, chcesz, to się pomodlę o ciebie. A jakie masz problemy, jakie troski, nie? Mogę się z tobą pomodlić. Jak chcesz, to pomodlę się, pomodlimy się na grupie o te wszystkie sprawy. I oni chcą się modlić. Chcą, żeby na przykład czasami nawet nie przychodzą, ale jeśli powiecie, że modlimy się w kościele o was tu i tam, i chcą się modlić.
I taki Jezus w nas tutaj właśnie działa dzisiaj, dzisiaj po prostu tych wszystkich ludzi w tej miejscowości. Jesteśmy w tym tłumie, który po prostu znajdował się, zebrał się w tym miejscu. Wiecie, mamy taką grupkę tutaj, niewielką społeczność. Jak się spojrzy, bo są wielkie społeczności. Ale ta społeczność jest zgromadzona tak ze względu na Niego. Tak naprawdę to On nas przyprowadził do tego miejsca. Tu jesteśmy, z Nim się spotkaliśmy. I On nas uczulił na różne, na różne sprawy, okoliczności. Dzisiaj mamy Jego odczucie, Jego spojrzenie, Jego miłosierdzie. I dzięki Bogu, że tak wkłada w nas i prze, prze, przemienia nas. Wierzmy, ta szkoła jeszcze bardziej przemieni nasze myślenie i to wszystko, kiedy będziemy jeszcze bardziej wzrastać tym wszystkim i będziemy dostrzegali sprawy i ludzi, których do tej pory nie dostrzegaliśmy. Taki jest Jezus. I podziękujmy dzisiaj za to, że możemy tu być i służyć, jednocześnie być tak jak On. Panie Jezu, tak dziękuję Ci gorąco z całego serca. Ty jesteś taki sam wczoraj, dziś, na wieki. Kiedy się obserwujemy, czytamy tą historię nad Betesdą. Byłeś niesamowity, bo przyszedłeś do tego chorego, który trzydzieści osiem lat chorował i on doświadczył uzdrowienia. Czegoś, o czym marzył trzydzieści osiem lat. Ja tak się modlę, byś dodał nam wytrwałości, cierpliwości, żebyśmy oczekując rzeczy, które są do przemiany w naszym życiu, mieli taką wiarę, taką cierpliwość, jak ten człowiek, który tutaj był w tym miejscu. Modlę się o każdą osobę, która oczekuje na cokolwiek w swoim życiu. Czy oczekuje na uzdrowienie fizyczne, czy oczekuje na uzdrowienie psychiczne, czy oczekuje na zabliźnienie wszelkich ran. Modlę się o każdą osobę, by potrafiła doczekać tego wszystkiego, czekać, ponieważ Ty, ty się nie spóźnisz. Ty przyjdziesz o właściwym czasie. Ja dziękuję Ci z całego serca, że Ty się nie spóźniasz, że możemy pamiętać, że Ty się pojawisz, że Ty przyjdziesz i przyniesiesz to wszystko, czego potrzebujemy. I dziękujemy Ci z całego serca, że Twój wzrok jest skierowany na nasze życie, że Twoje oczy nas widzą tam, gdzie my się znajdujemy. I ja tak dziękuję Ci za to z całego serca. Dziękuję Ci gorąco, że możemy, możemy służyć dzisiaj w Domu Miłosierdzia i Łaski, ale to wszystko ze względu na Ciebie, bo Ty przyniosłeś ten dom, sprawiłeś, że ten dom miłosierdzia powstał, że ten dom łaski powstał w tym miejscu, że możemy tu być, możemy się spotykać, zgromadzać. I modlę się, byś uczulił także nasze serce na potrzeby ludzi, którzy nas otaczają, nasze życie, żebyśmy mogli zanieść to, co jest Twoje, co Twoje, Boże i święte. I dziękuję Ci za wszelki wzrost, który nam dajesz, za wszelki wzrost, który dajesz każdej osobie, która szuka Ciebie. Dziękuję Ci za słowo, które przynosi do naszego życia, za spotkania, za nauczycieli, za pastora. Dziękuję Ci z całego serca za tych prowadzących jakiekolwiek spotkania czy grupy. Dziękuję Ci z całego serca, Panie, za tych, którzy opiekują się i troszczą tych, którzy dopiero się narodzili na nowo. Dziękuję Ci z całego serca, Panie, za tych wszystkich ludzi. Dziękuję Ci gorąco z całego serca, że możemy mieć miłość do tych, którzy rozpoczynają to życie, że możemy widzieć te małe dzieci, które startują w duchowe, duchowe życie i potem widzieć ich wzrost, widzieć ich usługujących. Dziękuję, że dałaś taką niesamowitą łaskę, że mogliśmy to oglądać. Mogliśmy oglądać te dzieci w szkółce, dzisiaj możemy oglądać ich pracę i służbę. To niesamowite. Dziękuję Ci za to gorąco z całego serca. I modlę się o nasze nowe życie, nowy czas.
Modlę się o nowe życie, nowy czas w tym Kościele, Panie. O to, byśmy sami wzrastali w niesamowity sposób, ale tak, żeby nasz Kościół wzrastał. By ciągle byli nowi ludzie, którzy będą szukać Ciebie, Panie Boże, jako Pana i Zbawiciela, którzy przyjdą ze względu na to, co Ty przynosisz. I dziękuję Ci z całego serca takich ludzi, Panie. Dziękuję Ci za wszelkie pomnożenie, nie tylko w duchu, ale i w całości naszej społeczności, Panie. Dziękuję Ci gorąco, że nas umieściłeś właśnie w tym mieście, Panie, gdzie możemy być i służyć. Dziękuję Ci z całego serca, dałeś nam miłość do tego miasta. I wierzę, Panie Boże, w tej miłości dla miasta i dla tego wszystkiego, co Ty masz w sercu. Możemy oczekiwać nowych rzeczy i modlić się o to miasto, modlić się o wszystko, co jest w tym mieście do zmiany. Dziękuję Ci, Panie, bądź uwielbiony w naszym życiu. Modlę się z całego serca, byśmy nigdy nie wpadli w jakieś religijne spojrzenie, byśmy nie widzieli jakichkolwiek praw i porządku, który powinien być, bo najważniejsze jest tylko serce i w tym wszystkim miłosierdzie, które Ty dajesz, Panie. Dziękuję Ci z całego serca, Panie Boże, za wyzwolenie z religii, Panie Boże, wyzwolenie wolności, którą Ty przyniosłeś. Tak dziękuję Ci, Panie, z całego serca tą wolność. Wolność, którą nam dałeś i takie spojrzenie pełne wiary na sytuację i okoliczności. Dziękuję Ci za to z całego serca. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Amen.